Dzień dobry, Wojciech Warecki. Kolejna wersja mapy dla dociekliwych, która może tam komuś pomóc, nie wiem, w analizowaniu tej sytuacji pseudopandemicznej albo przekonywaniu kogoś. No, ja raczej myślę, że trzeba mieć na uwadze to, że racjonalne argumenty to się nie za bardzo często mogą zastosować, no ale tam po prostu od miesięcy klikam sobie taką mapę i tam może komuś to się do czegoś przyda. No i tu tam same te tytuły jakby opowiadają, co tam jest. No to jest oczywiście o szczepionkach. Jakaś taka tu historia w ogóle tego jest, no moim zdaniem sporo, no ale może wam się to przyda. Tam o tej całej ściemie, czyli maskirowka, opinie lekarzy, naukowców, epidemiologia cyfrowa, to moim zdaniem jest bardzo ciekawe. Jak oni przez te tam lata wymyślali sobie, jak za pomocą internetu wyprodukować taką pseudopandemię, konsekwencje. No nie będę tego czytał, tego naprawdę tu jest jakiś New Zealand, państwo szatana, no różne takie historie, które mogą wam się przydać, więc jeżeli ktoś po prostu jest dociekliwy albo chciałby z kimś pogadać, albo tam do czegokolwiek innego, to niech do mnie napisze, to dam mu linka na Dropboxa, sobie ściągnie, rozpakuje, tam jak nie ma FreeMinda, to niech se FreeMinda też założy i może sobie to oglądać. I najlepiej sam jakby tworzył taką mapę, to tam byłoby mu lepiej, no to nie wiem czy lepiej, no w każdym razie miałby na swój użytek osobistą taką dokumentację. No mapy mają tę zaletę, że jak zapiszemy materiały tak normalnie, analogowo, to żeby dojść do czegoś, to trzeba dużo, dużo pracy i wysiłku. No my dzieci w szkołach i nawet dorosłych uczymy, że jak się informacje zapisuje w formie mapy, to jest lepiej. To są takie tam nowości, no filmy, tak jakby ktoś po prostu tam miał ochotę poglądać nasze filmy, to stąd może wejść tam na naszego YouTube'a i tam jest 15 filmów, na których opowiadamy tak, jak sprawy się mają. Tak jak ktoś ma zdrowie, żeby to oglądać, to zapraszam, tak. No to taki jest ciekawy link dotyczący lękowego wychowania, w którym to nasza cała cywilizacja jest zanurzona. No to możecie sobie zobaczyć. No, o wariach tutaj, tam jakby ktoś miał ochotę, to nasza książka. Tam sprzed chyba 2 lat. Woda z mózgu Katechon 2.0. No katechon to, jak wiecie, to jest ten, który powstrzymuje. Okazało się, że czyli powstrzymuje, krótko mówiąc, Armagedon, więc okazało się, że Póki katechon działa, to nie będzie końca świata. No to się stało jak najbardziej teraz aktualne, także witamy tu w szeregach. No ja może jeszcze tak króciutko chciałem powiedzieć, bo sporo osób do mnie dzwoni, pyta się właściwie, co robić, tak. No tak, no ja to może tylko swój pogląd na ten temat powiem, tak. No przede wszystkim jesteśmy w takiej sytuacji, że tak jak profesor Łobanowski, który mówi o psychopatach, tak się stało, że psychopaci wszystkich krajów łączcie się, można powiedzieć, że jest taka sytuacja, no całkiem jak u Orwella, wszystkie zwierzęta są równe, a świnie równiejsze. To tu dedykuję tutaj ministrowi Szumowskiemu jego tutaj rewelacje najnowsze dotyczące masek. No i cóż, no, ci psychopaci po prostu się łączą, działają w takiej strukturze sieciowej. Na całym świecie to o tym obszernie mówią różni ludzie, jak na przykład David Icke, tak. Jedynym remedium na strukturę sieciową jest druga struktura sieciowa, albo przynajmniej opór rozsiany. No i my powinniśmy być może, nie wiem, zakładać jakieś takie struktury jak, nie wiem, Samoobrona 2.0, że grupy ludzi łączą się i pomagają sobie, nie wiem, tam w szukaniu lekarza, no nie wiem, w pracy, w edukacji dzieci, w wspieraniu siebie. No ja na przykład i myślę, że sporo ludzi tak robi, a najgorszą rzeczą to jest bycie samemu pod taką opresją, tak, że no, nie wiem, czy Samoobrona 2.0 taki tytuł odpowiada, ale no tam niech nazwijcie sobie jak chcecie, no po prostu trzeba by po prostu się łączyć w małe i duże grupy, żeby po prostu sobie radzić z tymi psychopatami, którzy tutaj zarządzają. No co jeszcze chciałem powiedzieć, że to właściwie nie jest jakaś nowa sytuacja, no bo to przecież chodzi o to, że psychopaci czy dzisiejsi, czy tacy, którzy produkowali komunizm, czy tam faszyzm, chodzi o to po prostu, że oni stworzyli sobie jakąś tam taką rację nad ideę, którą jak pałą układali wszystkich i mieli tytuł, bo jak ktoś nie wierzył w komunizm albo nie dość był entuzjastyczny, to go po prostu mordowali i koniec. I w gruncie rzeczy to jest bardzo podobne, bo wtedy był komunizm. Teraz są opowieści jakieś tam tutaj pseudozarazie, jakichś nieistniejących wirusach, innych takich historiach. W gruncie rzeczy jest to samo. No, niektórzy jeszcze pamiętają, że kiedyś dawno temu była schizofrenia bezobjawowa polegająca na tym, że ktoś nie wierzył w wiodącą rolę partii, rozwój komunizmu na ziemi i dalej. Więc to właściwie Tylko scenografia się zmieniła, ale idea jest ta sama, no i też komunizm też właściwie działał globalnie, może nie tak skutecznie, może skutecznie, ale no nie aż tak skutecznie jak teraz. A w związku z tym, że stworzyła się taka okazja na skutek globalizacji i takiej generalnej demoralizacji, <laughs> być może całego nawet tutaj społeczeństwa, to no i elit przede wszystkim. Tu tak przy okazji chciałem powiedzieć, że warto się zastanowić, że tam nie wiem, jakie macie poglądy polityczne, ale większość tutaj polityków i w ogóle świata medialnego i w ogóle ludzi znaczących, którzy występują w mediach, można by poczynić takie założenie, że ta grupa ludzi nie jest wcale taka duża, jak mogłoby się wydawać. No tam nie liczyłem ich, ale to pewnie jest najwyżej kilka tysięcy. I można tak na roboczo założyć, że ta cała tak naprawdę pseudopandemia pokazała, że to są ludzie no co najmniej mierni, co najmniej nieskuteczni i tacy, no, na których absolutnie nie można liczyć z jakichś względów. Ja już może są przekupieni, może szantażowani, może tchórzliwi, no tam niech se każdy tam zastanowi się, jak to dla niego jest. No w każdym <laughs> razie liczenie, że ci ludzie cokolwiek dla nas dobrego zrobią w tym państwie, które tak naprawdę tylko nas kosztuje, a w niczym nam nie pomaga, jest iluzją. No i są wszyscy do zmiany po prostu, bez względu na wasze sympatie polityczne. Także być może nawet jest to grupa ludzi tam, nie wiem, w 80, w 90% czy więcej po prostu podstawiona, żeby nami sterować. Weźcie to pod rozwagę. Tam byłem na takiej imprezie bardzo sympatycznej. Jeden członek rodziny, bardzo inteligentny, powiedział mi, że jego zdaniem jedyną rzeczą, która nas łączy, to jest służba zdrowia. Znaczy brak chyba służby zdrowia, tak? I to jest zdumiewające, że przy tak skandalicznym funkcjonowaniu służby zdrowia Polacy dalej się nie buntują, a to dotyka bezpośrednio wszystkich. I tak naprawdę te grupy, o których mówiłem, no ludzie po prostu załatwiają sobie lekarzy, pomagają sobie, no wręcz leczą się nawzajem, tak? Teraz spójrzcie, no nawet dane takie przemysłu funeralnego dowodzą po części, że pójście do szpitala grozi życiem lub kalectwem. No oczywiście są tacy, którzy są leczeni w specjalny sposób, no, tam ci może bardziej wybrani, tak? Których boli kolano, jak Jarosława Kaczyńskiego i tam czy jakichś takich innych ludzi, ale no po prostu jedyną rzeczą, która nas łączy, to jest służba zdrowia. To jest bardzo świetna uwaga. Jeszcze na koniec tu króciutko może o tych Co robić? No moim zdaniem to po prostu należy budować zasoby w każdej możliwej postaci. Na poziomie fizycznym trzeba trenować, dobrze się odżywiać, nie wiem, uprawiać ogródek, spacerować. No. Po prostu trzeba być zdrowym, bo bycie chorym grozi życiem lub śmiercią w naszym systemie. Zasoby psychologiczne, no to ta mapa po części temu służy, intelektualne, żeby mieć rozeznanie, ale też nie przesadzać, nie zamartwiać się za bardzo, no, po prostu mieć trzeźwy umysł, zasoby duchowe, modlić się, medytować, tak. To samo dotyczy emocji, nic tak dobrze nie robi jak przyjaźń, miłość, kochanie, no o tym może kiedyś opowiem obszernie. Budować zasoby, być silnym i szykować się na powtórkę z lat 50., które może znowu będą trwały lat 50. No chciałem skończyć jeszcze takim może tutaj moim ulubionym psychologiem, austriackim Żydem, który się nazywa Viktor Frankl, który przeżył 5 lat obozu koncentracyjnego, więc być może i my damy radę tutaj sobie poradzić z tymi psychopatami, tymi świniami, które są równiejsze, najrówniejsze w ogóle ze wszystkich, tak. No Frankl powiedział tak, że nic tak w życiu nie pomaga jak posiadanie jakiegoś ważnego celu. Nie wiem, to jest zbawienie, miłość, pomaganie innym. A po drugie tak, że możemy być w bardzo różnych okolicznościach i mogą nas spotykać bardzo różne rzeczy, ale tak jak na to zareagujemy, to jest nasz wybór, nikt nam tego nie odbierze. Nikt nam tego nie odbierze. Viktor Frankl. Dziękuję bardzo.